Cześć! Witajcie w gotowaniu z Joanną i w mojej kuchni. Co dziś przygotujemy? Pyszne kotleciki z selera, czyli ala schabowe z selera. Co będzie nam potrzebne? Oczywiście seler, bulion i podstawowe składniki, tak jakbyśmy robili schabowe, czyli mąka, jajko i bułka do obtoczenia, patelnia, na której to wszystko usmażymy. Tak, to wszystko? Tak. Zapraszam do gotowania ze mną. Od czego zaczynamy? Od obrania naszego selera i pokrojenia go w plasterki. Takie centymetrowe. Ugotujemy go w bulionie i następnie obtoczymy, usmażymy i już. To co? Zabieramy się za robienie kotletów. Obieramy. Kroimy naszego selera na plasterki i wrzucamy do naszego ból gotującego się bulionu. I gotujemy chwilkę, aż delikatnie nam zmięknie. Zobaczymy, ile nam tu i to wejdzie. W międzyczasie, jak nasz selerek się gotuje, przygotowujemy sobie do obtoczenia mąkę, rozgotane jajko i do obtoczenia bułkę tartą. Tak jakbyśmy robili normalne schabowe. Sprawdźmy sobie widelcem. Myślę, że już wyciągnę sobie go na papierek, tak żeby nie był za bardzo też rozgotowany, bo jeszcze się będzie przecież piekł w panierce. Ciągniemy. Chwilę musi ostygnąć i zaraz będziemy go robić jak schabowe. Nasze kotleciki troszkę ostygły, to możemy. Najpierw obtaczamy nasz kotlet w mące, później jajku, bułce tartej i nakładamy na nasz olej. Gotowe.
Idealne na obiad do ziemniaczków i surówki, na przykład z kiszonej kapusty. Są zrobione z selera, prawie jak schabowe. A ja Was zapraszam na moją grupę, na Instagram, tutaj na, po inne filmiki na YouTube. Jeśli Ci się podobał filmik, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Pozdrawiam i życzę smacznego.